To już ostatni odcinek WorldTour T V przed Mistrzostwami Świata. W trakcie turnieju będziemy z Wami zdecydowanie częściej, bo dwa razy dziennie. Na koniec pokażemy Wam, gdzie można przenocować podczas Mistrzostw Świata. Ktoś powie, że nie ma absolutnie miejsc w Starych Jabłonkach i w okolicy. Grubo się myli. TOI Camp to jest unikalne pole namiotowe, nawet na dwa tysiące osób. Tutaj już niedługo zaroi się od namiotów. To co, stawiamy pierwszy w tym odcinku WorldTour T V? Zapraszam, zobaczycie, jakie to proste. Mówiłem, że proste, mówiłem, że szybko można rozstawić namiot. Znakomita sprawa, znakomity pomysł organizatorów. dwa tysiące osób będzie mogło zmieścić się na Toi Campie. Toi Campie położonym w naprawdę uroczym miejscu. Namiot już postawiony. Wystarczy tylko kawałek dobrego jedzenia i w zasadzie można tutaj mieszkać przez cały czas trwania Mistrzostw Świata. Coś na grilla, coś do ugotowania, coś do przegryzienia, a im więcej jedzenia, tym, uwierzcie, więcej znajomych od razu się pojawi, bo każdy będzie się chciał do tego jedzenia podłączyć. Tak jest i tym razem. Piotr Kaczmarek, znany Wam z militarnego odcinka, szef do spraw P R u wszelakiego podczas Mistrzostw Świata w Starych Jabłonkach. No i właśnie o tym polu namiotowym ja chciałem z Tobą porozmawiać, skoro już się skusiłem kaszanką, swojską, czy, czy właśnie kiełbaskami na grilla.
No, wygląda nieźle.
TOI Camp to w zasadzie pierwszy raz takie przedsięwzięcie w czasie turnieju w Starych Jabłonkach.
Tak, po raz pierwszy w naszej <laughs> długiej, już prawie dziesięcioletniej historii Grand Slamów, teraz już Mistrzostwa Świata, robimy, robimy coś takiego jak, jak kemping, pole kempingowe. Myślę, że to bardzo, bardzo potrzebna inicjatywa, bo miejsca w Starych Jabłonkach jest do zamieszkania niewiele, a chętnych dosyć sporo.
No i tych chętnych tutaj będziecie mogli pomieścić, tak jak mówiłem, około dwóch tysięcy osób. To czegoś takiego to nie ma na największych koncertach.
No, nie ma czegoś takiego w Polsce <laughs> chyba na aż, takiej, na aż taką skalę.
E, ale skoro spodziewamy się, że na trybunach zasiądzie około dwunastu tysięcy osób, to zakładam, że część z nich przy tak dobrej zabawie będzie chciała mieć dosyć bliskie miejsca zamieszkania.
No i to jest w zasadzie tak, jak ja już mówiłem, kilkadziesiąt metrów od stadionu głównego, ale to nie tylko pole namiotowe, to nie tylko, rozumiem, sanitariaty, ale też dużo, dużo więcej atrakcji dla tych, którzy zdecydują się mieszkać w takim na przykład iglo.
E, tak, to jest zdecydowanie więcej niż tylko miejsce, <laughs> miejsce na ziemi, na namiot. To jest e, oczywiście codzienne imprezy, bo jest specjalny namiot imprezowy stworzony z, z, z normalnym barem, z D J-ami, pomieści ponad tyś-, prawie tysiąc osób. E, I oczywiście w tym namiocie też z rana dla mieszkańców tego kempingu będą serwowane śniadania.
Te imprezy, rozumiem, będą nakręcane przez D J-a, będzie to yy, namiot imprezowy z barem, ze światłami. To będzie taka w zasadzie dyskoteka w Starych Jabłonkach w szczerym polu namiotowym.
Tak jest, tak jest. To będzie taka dyskoteka w <laughs> szczerym polu, ale jak, taka jak każda inna. Nie, niczym się nie będą wyróżniać od tych, od tych, które mamy w naszym hotelu, od tych, które można spotkać w większych miastach.
To co, skusiliście się? Mam nadzieję, że tak, bo naprawdę warto tutaj rozbić swój namiot. Pamiętajcie, kto pierwszy, ten lepszy, a liczba miejsc na Toi Campie będzie ograniczona, mimo że zmieści się tu około dwóch tysięcy osób, jak wcześniej słyszeliście. Pierwszy namiot już rozbity. Ja czekam tutaj na Was pierwszego lipca, w pierwszy dzień Mistrzostw Świata w Starych Jabłonkach. Do zobaczenia w WorldTour T V już podczas turnieju.
Jeszcze by została.